Biblioteczna Pocztówka Dźwiękowa.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tą audycją rozpoczynamy nowy cykl w bibliotece w Mieścisku. Cykl będzie się nazywał Biblioteczna Pocztówka Dźwiękowa. Korzystamy z narzędzi, którymi już dysponujemy, czyli z naszego pięknego studia do nagrań i studia radiowego i z profesjonalnego sprzętu do nagrań, aby przygotowywać dla Was co tydzień nowy odcinek, nową pocztówkę, która składa się z dźwięku, z głosu, z emocji, z literatury. Biblioteczna Pocztówka Dźwiękowa. Kiedy tak siedzimy tu w studio, to mamy wrażenie w tym zaciemnionym miejscu, w tej kabinie, że podróżujemy jak w statku kosmicznym. I kiedy przyszedł nam do głowy ten pomysł o kabinie statku kosmicznego, to mnie przypomniał się esej radiowca pana Pomerancewa, który był uciekinierem z Ukrainy w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku. Uciekł z Związku Radzieckiego i pracował w angielskim radiu w B B C. I on napisał wtedy takie słowa. Hermetycznie zamknięte, dźwiękoszczelne kabiny, konsole, brak okien na świat upodabniają studio radiowe do statków kosmicznych. A sam twój głos jest zdolny otworzyć tę zamkniętą przestrzeń. Jestem przekonany, że siedząc przy radiu, wielu słuchaczy odbywa podróż przez świat. Nie, raczej w kosmos. No i my właśnie w każdą środę chcemy posyłać w kosmos, czyli w świat, czyli do was słowo, dźwięk, dobre emocje, fragment wiersza, fragment literatury, żeby budować dobry nastrój. Jesteśmy w tym wszyscy razem, podróżujemy wszyscy razem i co tydzień będziemy wam posyłać biblioteczną pocztówkę dźwiękową. I dzisiaj rozpoczynamy od wiersza, który napisała Mary Oliver, a przetłumaczył go na język polski Czesław Miłosz. Wiersz nazywa się Dzikie Gęsi, bo jak podniesiemy głowę albo nadstawimy ucho, to usłyszymy, że one już są. Wiosna nadciąga, lecą gęsi. I ten wiersz z dobrymi życzeniami, dobrych emocji, dobrych przeżyć na cały tydzień przeczyta dla was, dla nas Ola.
Dzikie gęsi. Nie musisz być dobra. Nie musisz iść na kolanach sto mil przez pustynię, pokutując. Wystarczy, jeżeli pozwolisz zwierzątku twego ciała kochać, co pokochało.
Mów mi o twojej rozpaczy, ja opowiem moją, a tymczasem dalej trwa świat. Dalej słońce i przezroczyste kamyki deszczu suną przez krajobrazy, nad łąki i głębokie drzewa, nad góry i rzeki. Znów dzikie gęsi, wysoko, w czystym błękicie, lecą z powrotem do domu. Kimkolwiek jesteś, choćbyś była bardzo samotna, świat ofiarowuje się twojej wyobraźni. Woła do ciebie jak dzikie gęsi, cierpko, pobudzająco, coraz to oznajmiając, gdzie jest twoje miejsce w rodzinie ziemskich rzeczy.